Dzień dobry, niedziela 19 styczeń, Buenos Aires. Jesteśmy w Casa Rosada, to jest pałac prezydencki. W tej chwili weszliśmy do środka.
Jak się nazywa prezydent?
Prezydent nazywa się Cristina de Kirchner.
Kirchner.
Jest to pałac prezydencki, wstęp jest bezpłatny. Teraz tu jest pomnik, nie wiem czyj. Tu są też pomniki, tu są podpisane. Tu są podpisane. Jose Julian Marti Perez. O, uciekli nam. Chciałam sobie zdjęcie zrobić i już poszli.
Aha.
To jest ten ich bohater narodowy.
Aha.
Ten Jose de San Martin. Tutaj jest kapliczka, pewnie pani prezydent się modli. Jeżeli już nie jest chrześcijanką, widzę, że tu jest Jezus ukrzyżowany. Tutaj mamy od miłosierdzia Jezusa, od tej... Tak.
No dalej.
Jezu, ufam Tobie.
Idziemy.
I teraz idziemy dalej.
Tutaj jest jakiś ogród.
A, to jest jakiś ogród może?
Fontanny. Są dzisiaj nieczynne.
Mhm. Tak, tam wchodzą, czy tu idą? Nie wiem, tam gdzieś idą. Jaki to jest zwiedzanie? O. Maybe I picture with you? Yes. Okay.
Thank you.
O, już mam. O. Mamy portrety. Tam jeszcze gdzieś wchodzili.
Tu, gdzie jest dużo ludzi.
Okej.
Tam jest fontanna, tam.
Tu gdzieś wchodzą, tak?
Aha.
O.
Pobrać bilet. Tu jest Juan Perón. Mąż chyba Evity.
Tak, już zrobiłem.
Tu bierzemy Salvadora Allende, to jest ten poprzedni prezydent.
Teraz jakieś bilety? Tak, już wszystko mam.
Aha, a teraz nie wiem, co bierzemy, jakie bilety, na czym to polega.
You can't leave the tour in the middle. Take it, you have to take it.
Aha.
Bueno, en 10 minutos con este número por acá los vamos a llamar, ¿sí?
Why I need ticket?
Yes, this is for doing a guided tour. The next tour, bilingual, Spanish and English, will be in 20 minutes.
No, 20 minutes.
So I will call you with number 5 from here, okay?
Okay.
Thank you.
Thank you.
A to będzie oprowadzać, tak?
Po angielsku.
Mhm. Dobra, to w takim razie na razie wyłączam.
Tu, o, Evita Peron. A tą Evitę. A Evitę Peron zrobiłeś?
Zrobiłem. To na razie wyłączę.
Okej, no. Pa, pa, bye, bye.